Dzień dobry, nazywam się Filip Gladrow i mieszkam na wyspie Rugia w Niemczech. Pracuję w firmie Baltic Agrar. Od prawie 10 lat jestem operatorem kombajnów, a teraz drugi rok obsługuję model X9 1100. W przeszłości pracowałem jednak na maszynach kilku innych marek. Młócimy pszenicę
Thresh wheat yielding 9 to 10 tons.
10 ton. Słoma nadal jest nieco twarda. W idealnych warunkach osiągamy wydajność około 80-90 ton na godzinę. Gdyby słoma mogła dojrzewać przez kolejny tydzień, wydajność byłaby nieco większa. Pod każdym względem najważniejszym elementem jest zespół żniwny, ponieważ to od niego zależy wydajność kombajnu. Header HD45X jest zespołem żniwnym podatnym. Jest wyposażony w dwa pasy podające materiał roślinny ku środkowi oraz jeden pas i jeden bęben, które przenoszą materiał roślinny do przenośnika pochyłego. Zespół żniwny jest elastyczny i ma dwa przegubowe skrzydła boczne, co jest szczególnie korzystne w przypadku takiej szerokości zespołu żniwnego, która wynosi tu 13,72 metra. Możemy kosić na całej szerokości roboczej, pozostawiając bardzo krótkie ściernisko. Nie mamy też żadnych problemów ze zbiorem wyległych upraw.
Ja, zum
Jeśli chodzi o komfort w kabinie, to obsługa maszyny jest faktycznie stosunkowo prosta, ponieważ wszystkie elementy sterujące są uporządkowane i dostępne za pomocą kilku przycisków programowych pod wyświetlaczem. To nieco ułatwia pracę, ponieważ nie trzeba wchodzić do menu.
im Menü umher suchen muss. Das sind eigentlich die wichtigsten Sachen.
Działanie joysticka jest proste i zrozumiałe. Nie ma tu żadnych przycisków z podwójnymi funkcjami. Wszystkim bardzo łatwo się operuje. Wszystko inne można znaleźć tutaj, na wyświetlaczu. Wszystko, co jest szybko potrzebne, cokolwiek jest ważne przy młóceniu, jest dostępne za jednym lub dwoma kliknięciami. Jeśli chodzi o silnik, to po pierwszych kilku dniach, po przyzwyczajeniu się do niego, wie się już, jak pracuje i co najważniejsze, na ile można ograniczyć jego prędkość obrotową. Słyszałem od wielu osób, że ten silnik przypomina im silniki w sieczkarniach polowych. I rzeczywiście tak jest, jeśli ma się doświadczenie w ich obsłudze. Właściwie nie ma takiego zakresu mocy, z którym ten silnik by sobie nie radził. Mamy mniejsze straty podczas zbioru i uzyskujemy wysoką jakość omłotu oraz słomy. Wydajność tego kombajnu jest naprawdę znakomita.
Sehr, sehr gut. Da kann
Jeśli rozejrzeć się po rynku, jest tylko kilka porównywalnych modeli, a może nawet nie ma żadnego.
man jemand.